Ta pogoda to dopiero test. Kiedy wrzucam nowy filmik, znowu chcecie mnie. To nasz czas, nie zabierzesz tego nam. Ty chcesz nas, poczuj ze mną błogi stan. Krok w przód raz, nie odwrócę się, bo mam was. Widzów, których tak. Pozdrowiam witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Bobuś i rozpoczynamy super epicki kolejny odcinek z naszej oczywiście ulubionej serii Hardcora 25 dni. Pierwsze, co robimy, to oczywiście craftujemy sobie fajne kilofiki i zgodnie z waszymi komentarzami pod poprzednim odcinkiem skraftowałem sobie diamentowy kilof, bo tak napisaliście mi w komentarzach, za co wam wszystkim oczywiście wszystkim dziękuję za wszystkie rady w komentarzach, jesteście po prostu świetni. Zbieramy sobie itemki, idziemy do kopalni i kopiemy rudy, no bo wiecie, nie ma co próżnować, trzeba zbierać rudy. Rudy są bardzo potrzebne, a tu jakiś pająk, wyjaśniamy tego pająka. Pająku, proszę tutaj nie podchodzić. Zbieramy sobie oczywiście takie eleganckie rudy, tutaj żelaza, tutaj jakieś rdzy, albo czegoś innego, tutaj złota i ogarniamy sobie calutką kopalnię, tu jakiś wielki kanion. I ja cię sunę, ale tu musi być pełno rud. Dobra, wyzbieramy sobie wszystkie rudy, co do jednej sztuki, wszystko musimy powyzbierać, a tu za węglem, co? Tu jeszcze jakiś większy kanion, normalnie cały z wodem. Ludziska, muszę uciekać, bo mam naprawdę mało tutaj bąbelków. Dobra, schodzimy na dół, a tu kolejny kanion! Nie, no to są jakieś, słuchajcie, ludziska, żarty. Tu jeszcze jakieś normalnie potwory mnie wyjaśniają, a lecisz, potworze. Normalnie wyjaśniam cię, do widzenia, panie potworze. Jeden wyjaśniony, teraz kolejnego. Dobra, cyk, cyk, elegancko, kolejny wyjaśniony. Jesteśmy w kopalni Creeper! Ja cię sunę, ale buchnął, dobra, ale na szczęście miałem tarczę, dziękuję wam za tę tarczę. Wychodzimy, a tu pełno potworów. Dobra, uciekamy do domku, uciekamy do domku, szybko do domku, szybki normalnie domek, bo tu już brakuje mi wszystkiego, więc musimy cofnąć, mamy już pełen eku. Idziemy spanku, słuchajcie, tak musimy zakończyć nasz kolejny dzień. Kolejny dzień, kolejne zbieranie oczywiście ziemniaczków, ogarniemy sobie jakieś jedzonko, może nawet je przepalimy tutaj w piecyku, żeby tutaj elegancko się wszystkie ziemniaczki fajnie porobiły, żeby wszystko było elegancko. Zrobimy sobie tutaj eleganckie skrzynki, bo jak widzicie, albo nie widzicie, to naprawdę mam pełno itemów i już moje itemy się nie mieszczą powoli w skrzynkach, więc to jest za bardzo niefajne. I powybierzamy sobie tutaj jakieś oczywiście rzeczy, które są mniej mi potrzebne. I oczywiście zaniesiemy tam do góry, położymy tutaj na tej skrzynce u góry i przepalimy wszystkie rudy, które udało mi się zdobyć w tej kopalni. Schodzimy oczywiście dalej do kopalni, jak już mamy pusty ekwipunek. I nagle pomyślałem, ludziska, że musimy skraftować sobie enchant. Skoro mamy już elegancki kilof diamentowy, to możemy wykopać, więc tutaj postarałem się, żeby ten całe źródełko lawy zamknąć, ale okazało się, ludziska, to zaraz zobaczycie, że Ja ogólnie myślałem, że tutaj lawy będzie naprawdę dużo, ale tutaj oczywiście wkopuję się i szukam tego źródełka. Gdzie jest to źródełko? I nagle patrzę, co tu jest grane. Czy to naprawdę jest tylko jeden klocek lawy? Ja tu myślałem, że to będzie wielkie całe źródło, ale dobra, wykopujemy ten obsydian. Zawsze fajnie, mamy jeden obsydian więcej. Oczywiście tutaj wykopujemy sobie jakieś żelazo, ogarniemy sobie przy okazji kopalnię, skoro już tutaj poszedłem. O, tu mamy, ło, ja cię sunę, ile tu jest lawy. Tu możemy obsydianu naprawdę sporo wykopać, ale tam są jakieś potwory. Dobra, ludziska, tutaj podburujemy się i lecimy wyjaśnić te potwory. Cyk, normalnie, typ normalnie zostaje wyjaśniony. Jeden zombie, ale ile tych zombie? Tam jeszcze jakiś pająk daleko. Dobra, wyjaśniamy tego zombiaka. Normalnie, o nie, skończył mi się mieczek, szybko bierzemy kolejny i dobra, wyjaśniamy te wszystkie potwory. One muszą być wyjaśnione. Tu jeszcze widzę jakieś nietoperze! Ile tu jest potworów? Dobra, mamy przypał, ale mamy tarczę, nie boimy się, mamy tarczę, tu jeszcze ten pająk na mnie skoczył. Dobra, pająk wyjaśniony, kolejnego pająka tutaj też trzeba wyjaśnić, bo tutaj się na mnie zaagrował. Na szczęście tutaj te potwory się wyjaśniają. Co? Tamten spadł w jakieś dziwne miejsce. Dobra, tutaj jeszcze został jeden szkielet, więc wyjaśniamy tego szkieleta. Cyk, normalnie szkielet zostaje wyjaśniony, to mi się bardzo podoba. Tu jeszcze jakiś ząbek, nie wiadomo skąd. Dobra, wyjaśniamy też tego zombiaka, zombiaczek zostaje już normalnie wyjaśniony. O, tu jaki wielki krater, ja cię sunę, dobra, wow! Udało mi się water coś tam zrobić, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, ogarniamy sobie obsydian. Musimy wyzbierać cały obsydian, idziemy spać. Mamy już kolejny dzień, jestem mega zadowolony i kupimy, słuchajcie, dużo obsydianu. Mamy już 17 obsydianu, tutaj naprawdę kopałem to z pół godziny. Jak nie więcej. Wchodzimy do jakiejś dziwnej kopalni z jakąś dziwną wodą. Masę tu potworów, a to co to za jakieś stworzenia pływające? To ja za bardzo, ludziska, nie wiem, co to za stworzenie, ale chyba za bardzo mi to nie bije, ja w sumie uderzyłem, nic się nie stało. Dobra, nic, ogarniamy sobie wszystkie tutaj elegancko z rudy, bo to jest nam bardziej potrzebne niż jakieś pływające tutaj, nie wiem, ośmiornice, nawet nie wiem, jak to nazwać za bardzo. Ogarniamy sobie oczywiście calutkie złoto, bez wyjątku, całą kopalnię, a ile to potworów! Ja cię sunę, tutaj od masy jest tych potworów i tu jakieś diaksy w ogóle widzę, mega fajowo. A tu creeper, dobra, wow, ale on eksplodował, dobra, tego wyjaśnimy elegancko. Tu mamy w ogóle szkieleta, tarcza jest naprawdę mega przydatna, więc szybko podchodzimy do tego typa i szybko normalnie tego szkieleta trzeba wyjaśnić. Tu jeszcze kolejny creeper, on też wybuchnie. I ludziska, chyba ogarnęliśmy większość tych potworków, tak mi się przynajmniej wydaje. Tu jeszcze jakiś szkielet został, ale dobra, go też musimy wyjaśnić. Tu zostały jeszcze dwa szkielety, więc jeden szkielet z Zeku. Wyjaśniamy tego oczywiście szkieleta z Zeku. Ten z tyłu mi chyba zaczął pomagać, ale jakoś nie bardzo. Dobra, tego też sobie wyjaśniamy. Tarcza oczywiście jest przy OP, przy nam pomaga. Tu mamy jeszcze jednego szkieleta, więc tak, cyk, musimy tego szkieleta wyjaśnić. Tam jeszcze kolejny! I oczywiście, no dobra, tracę serduszka, szybko musimy coś zjeść i szybko musimy normalnie tam znowu zaatakować. Tu jeszcze jakiś creeper przyszedł! I oczywiście, no dobra, musimy jakoś się na razie w tym momencie schować i teraz atakujemy.
Atakujemy, normalnie wyjaśniamy te szkielety, tu jeszcze ten creeper, dobra, mamy przypał, musimy teraz uciekać szybko, tu jest jakieś przejście, to jest chyba jakieś przejście, dobra, mamy gdzie uciekać, więc teraz wyjaśniamy, cyk, jeden strzał i chowamy się, cyk, drugi strzał, chyba jeszcze jeden albo dwa strzały i będzie po creeperze, tu jeszcze szkielet jako pierwszy wszedł, dobra, wyjaśniamy tam zanim creeper. Mamy mało serduszek, więc sobie teraz szybko musimy zjeść i creeper normalnie eksplodował, ale mieliśmy tarczę, więc kozak. Wykopujemy sobie diaksa, tu niestety tylko jeden, ale tam jest kolejny elegancko, może tam będą chociaż trzy gdzieś, to będzie fajnie. A tu znowu jeden, dobra, trochę smutno powiem wam, bo się spodziewałem nieco więcej diaksów, ale idziemy spać. Mamy kolejny dzień i teraz postanowiłem, że wyjaśnię te jakieś tutaj kałamarnice wodne. Nawet nie wiem, jak to nazwać za bardzo, ale postanowiłem, że to je wyjaśnię i z nich taki w ogóle elegancki jakiś proszek wyleciał. Tu jeszcze ludziska sprawdzałem, do jakiego poziomu można się wkopywać i tu się okazało, że to jest minus 60. I jak zobaczyłem, że tam da się skopywać do minus 60, więc stwierdziłem, dobra, wychodzimy do góry. A tu wychodząc do góry znalazłem jeszcze kolejny wielki kanion z kolejnymi potworami. Wykopałem sobie oczywiście żelazo. Tu jeszcze mi creeper eksplodował nad głową i ja ci sobie dobrze, że miałem tą tarczę. I wychodzimy, ludziska, wychodzimy z tej naszej tutaj, wiecie, z tej naszej kopalni, bo już znowu jestem cały pełny. A tu nagle wychodzę i ja za bardzo nie wiem, gdzie jestem, ale ludziska, tak szukałem tej drogi, nie wiem, z 20 minut, plus minus. I chodząc tak, szukając, pomyślałem, dobra, w końcu się udało. I tu jest chyba to miejsce, w którym tutaj mieszkamy. Tak, to jest właśnie to miejsce. Doszedłem oczywiście do tego miejsca, byłem mega z siebie zadowolony. Tutaj miałem, jak widzicie, cały normalnie ekwipunek znowu itemków, więc powkładałem sobie tutaj do różnych skrzynek, żeby wszystko tutaj elegancko sobie posegregować. Znaczy, to nie jest posegregowane. To jeszcze sobie ogarniemy mączkę kostną, bo miałem z tej całej wyprawy. Posadzimy sobie ziemniaczki, pozbieramy, bo jedzonka naprawdę przydałoby się o wiele więcej mieć. Mam tylko 14 ziemniaczków pieczonych. Mamy kolejny dzionek. Kolejnego dnia sobie wyzbieramy całą trzcinę i sobie tą farmę nieco powiększymy, żeby tutaj fajna farma sobie rosła, żeby tej trzciny mieć coraz więcej, ponieważ potrzebny jest nam enchant, który w tym momencie kopę, znaczy stawiam i ludziska, mamy enchant! Kumacie, to udało nam się zrobić enchant, jestem mega z tego powodu zadowolony, więc pomyślałem sobie, dobra, pokraftujemy, znaczy poenchantujemy sobie wszystkie tutaj przedmioty, cały nasz secik, żeby mieć wszystko już zaenchantowane i sobie wybieramy. I normalnie mamy enchantowany secik, tu jeszcze sobie ogarniemy kilof diamentowy na wydajność 1 i sobie ogarniamy resztę enchantów, żeby to wszystko tutaj sobie jakoś kilofy poenchantować, mieczyki i ogólnie wszystko, co mamy, żeby wszystko było jakoś enchantowane na byle jakie enchanty, ale żeby chociaż było. I teraz ludziska pomyślałem, że sobie musimy nieco powiększyć teren, ponieważ ten teren już jest troszeczkę malutki. Tu jeszcze nie wiedziałem, co robić z bambusem, więc pomyślałem, dobra, robimy z nich patyki, bo już mam tyle bambusów, że masakra. I jak tutaj widzicie, wcieliłem w nasz teren kolejną tutaj górę i tak sobie wszystko elegancko, cały teren dalej zacząłem ogradzać.
Żeby wszystko to już fajnie wyglądało i żeby sobie ten bambus fajnie rósł do góry. Jak widzicie, naprawdę już sporo terenu nam dotarło i musimy sobie oczywiście kopać teraz coś pod ziemią. Musimy wykopać sobie jakieś pomieszczenie. Na początku myślałem, żeby wykopać takie malutkie pomieszczenie na kilka skrzynek, ale jak już tak zacząłem kopać i kopać i tak ludziska kopę normalnie, to zobaczyłem, że w ogóle w tej kopalni jest taki inny bloczek. Poszedłem sobie spać, mamy dzień 16, więc jestem mega z tego powodu zadowolony i kopiemy sobie, słuchajcie, dalej. Pomyślałem, dobra, wykopiemy sobie jakieś tej schodki na dół, żeby tutaj wykopać jak największy ten teren się da. Tu mi się jeszcze przy okazji kilof skończył. Tu na samym początku sobie tutaj zmienimy na tą terakotę bloki, żeby to wszystko ładnie wyglądało. I jak widzicie, mamy już naprawdę poważne pomieszczenie. Tu jeszcze jakieś złoto mi się udało znaleźć, więc wykopiemy wszystko, zmienimy sobie na czerwoną terakotę tą podłogę, żeby tak to wszystko fajnie wyglądało. I wykopiemy sobie kolejne, ludziska, pomieszczenie. Tak, kolejne pomieszczenie. Ja ogólnie robiąc na początku to wszystko, ja pomyślałem, że sobie dobra, zrobimy jedno pomieszczenie, a tu nagle zrobiłem jakiś wielki hall, tu jakieś pomieszczenie, na które zaraz zobaczcie, co tutaj będzie, ale naprawdę będziecie w ciężkim szoku, bo to pomieszczenie wyszło mi naprawdę bardzo fajnie. Tu kopiemy sobie jeszcze tą ścianę, żeby tak to wszystko elegancko, fajnie sobie wyglądało. Idziemy spać, oczywiście zaczynamy dzień, ludziska, 17. Tak, mamy dzień 17, ogarniamy sobie tutaj fajnie wszystkie ziemniaczki i musimy sobie, słuchajcie, wyjść i musimy, ludziska, dozbierać nieco więcej drewna. A tu jeszcze jakiś creeper, dobra, creeper wyjaśniony i zbieramy jak najwięcej drewna się da. Tu mam troszeczkę lagi na Minecrafcie, ponieważ mam słabą kartę graficzną, ale to może kiedyś zmienię. Jak tutaj widzicie, troszeczkę mi się tutaj świat zlagował, ale wszystko jest w porządku. Zrobiłem sobie tutaj fajne skrzyneczki. Mam skrzyneczki w 17. I oczywiście stawiamy sobie wszystkie te skrzyneczki. Tu jeszcze w międzyczasie dorobiłem więcej skrzyneczek i teraz pomyślałem, dobra, robimy schodki. Zrobimy schodki z bruku, żeby to jakoś tak nieco wyglądało inaczej. Idziemy, ludziska, spać. Kolejny dzień. Kolejnego dnia stwierdziłem i zobaczyłem, że to normalnie jakiś żołnierz, ten pillager, to się chyba mówi na to, zaatakował mnie, ale na szczęście był tylko jeden, więc chociaż tyle, słuchajcie. Chociaż tyle, że był tylko jeden pillager. Skraftowałem sobie ramki i poszedłem na dół. I w ogóle na dole tutaj, jak zobaczycie, są już skraftowane więcej ramków, ponieważ nie nagrałem tego momentu, jak kraftowałem tamte ramki, a skraftowałem je razem z tym jakimś tam od tych kałamarnic tam z tej, wiecie, z tej jaskini i dzięki temu, że ogarnąłem to od kałamarnic, to te ramki są takie jakieś inne. I tego dnia ogólnie 17 ogarniałem, czy 18, ogarniałem, ludziska, wszystkie normalnie tutaj segregowacje magazynowe. Ogarniałem też sobie tej farmę, żeby mieć nieco więcej jedzonka, ale naprawdę tego dnia postanowiłem, że musimy ogarnąć cały magazyn, bo w tym miejscu właśnie powstał magazyn. Tu sobie ogarniemy jeszcze jakieś piecyki i segregowałem naprawdę prawie cały dzień te wszystkie przedmioty. Tu jeszcze sobie popaliłem tą glinę, bo z tej gliny miałem ciekawy pomysł na w ogóle ciekawe pomieszczenie. I jak widzicie, to już naprawdę moje skrzynki są dosyć posegregowane. Tutaj u góry oczywiście poniszczyłem wszystkie skrzynki. Pozebrałem z Zebrałem wszystko do magazynu i pomyślałem, dobra, powiększymy sobie nieco farmę, więc tutaj wykopałem dirta i tak sobie tą ziemię, tak wiecie, tą motyczką poogarniałem, posadziłem czym miałem i oczywiście poszedłem dalej spanko, bo już się zrobił noc. Cały dzień naprawdę spędziłem na magazynie. Wyzbierałem sobie crafting, wyzbierałem sobie piecyk i kopałem kolejne ludziska pomieszczenie. Pomieszczenie kolejne. Zgadnijcie ludziska na co, mam nadzieję, że zgadniecie. Możecie napisać teraz w komentarzu, co myślicie, że będzie w tym pomieszczeniu. Wygląda ono w ten sposób, ale brakuje tutaj jednej rzeczy, ludziska. Jednej rzeczy, które stawiam w tym momencie. Ciekawe, czy ktoś zgadł. Jak ktoś zgadł, że to jest pokój z enchantem, to dostanie oczywiście serduszko, więc zobaczymy, kto będzie, kto komuś się udało. I ludziska, mam już cały magazyn. Możecie zobaczyć, jest on po prostu moim zdaniem świetny, ale napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja tu pomyślałem, że wykopię sobie jeszcze kolejne pomieszczenie. O, tu wielki normalnie krater, taka jaskinia z kolejnymi potworami, które oczywiście tutaj musiałem powyjaśniać. Więc wszystkie tutaj potwory bez wyjątku normalnie wyjaśniam. Cyk, elegancko normalnie rozwalam. Cyk jedną, cyk kolejną. Tutaj stawiam sobie oczywiście ludziska pochodnie, bo żeby tu już żadne potwory się nie pojawiały. I kopę ludziska dalej. Tu już wykopałem naprawdę niesamowicie wielkie pomieszczenie. I tutaj, jak zaraz zobaczycie sobie, zmieniłem całą podłogę, ponieważ w tym pokoju będzie, słuchajcie, farma. Tak jest. Tutaj będzie ludziska farma właśnie w tym miejscu. Postawiłem sobie tutaj fajne źródełka z wodą, żeby tutaj, wiecie, można sobie było sadzić tutaj fajne oczywiście roślinki. Z tej strony może nieco więcej powiększymy tą farmę, żeby to jakoś tak fajnie wszystko się prezentowało i żeby to już fajnie wszystko wyglądało. Tutaj sobie ogarniemy oczywiście, jeszcze zamurujemy tu jedno źródełko, bo to mi niepotrzebne. Dzień 21 będzie zaraz i oczywiście ogarniamy sobie tutaj całą naszą farmę. Motyczką sobie poklikamy i to już wygląda naprawdę fajnie, ale oczywiście brakuje na naszej farmie nasionek, więc pójdziemy sobie po ziemniaczki, wyzbieramy trochę ziemniaczków, które sobie oczywiście zaraz zasadzimy, a tu nagle, słuchajcie, nie mogę stawiać tych ziemniaków, o co chodzi? Okazało się, że oczywiście brakuje mi tutaj pochodni i w tym miejscu jest za ciemno, więc stawiam oczywiście w tym miejscu jak najwięcej pochodni się da i oczywiście stawiamy dalej ziemniaczki, postawiłem nieco tutaj pszenicek i zaraz postawimy oczywiście również ludziska marchewki, które tutaj miałem, chyba było ich około 7 i stawiamy sobie tutaj jakieś schodki, żeby do tej farmy fajnie było wchodzić. Wykorzystujemy całe normalnie nasionka, które tylko posiadamy, żeby było jak najwięcej. Tu jeszcze sobie takie ściany dorobimy, żeby te ściany nieco ładniej wyglądały i poszedłem kopać więcej drewna, ponieważ chciałem pozbyć się dużej ilości ogólnie całego tego tutaj, wiecie, drewna naokoło mojego domku. Tu jeszcze jakieś potwory się pojawiły, jakieś zombiaki, ale uciekłem z nimi tutaj na świeże powietrze, na dwór. I jak widzicie, one zaczęły się palić, więc powyjaśniałem je bardzo fajnie. Tu jeszcze jakieś dwa mi zostały, ale dobra, też zostały wyjaśnione. I oczywiście zbieramy więcej drewna, ponieważ drewno nam się bardzo przyda. Tu jeszcze posegregujemy sobie wszystkie te rzeczy do skrzyneczek, które są nam bardzo fajnie potrzebne i pójdziemy spać. Rozpoczniemy dzień numer 22. Tak jest, ludziska, dzień numer 22. Postanowiłem, że tutaj nieco zniweluję sobie teren, a przy okazji będzie mi potrzebny dirt, więc niwelujemy sobie ten teren, bo w tym miejscu za bardzo ta górka mi się nie podobała tu przy mojej całym tym domku, więc sobie elegancko niszczymy cały ten dirt. Ale jak widzicie, po całym zniszczeniu tego dirta nieco, to jakoś za bardzo fajnie nie wygląda. Ale dobra, nic się nie dzieje, słuchajcie, zawsze to było lepiej niż było wcześniej, tak przynajmniej wszystko widzę. Ten dirt cały, który tam zdobyłem, wykorzystałem sobie na jeszcze powiększenie farmy. Posadziłem jakieś ziemniaczki, które tam jeszcze miałem. Dorobiłem sobie kilofy, bo pomyślałem, że za bardzo nie ma już co robić tej u góry, więc przygotowałem swoje itemki na wyprawę do kopalni. Oczywiście poenchantowałem kilofy, żeby tymi kilofami nieco bardziej szybciej kopać i schodzimy, ludziska, do kopalni. Jak zszedłem na sam dół kopalni, pomyślałem, oba, ja przecież zapomniałem, idę do góry i kraftuję sobie tarczę. No bo jak wiecie, tarcze są naprawdę mega potrzebne. No i cóż, schodzimy oczywiście dalej do kopalni. Tu w ogóle znalazłem jakąś nowe jakieś przejście, w którym sobie oczywiście tutaj elegancko przechodzimy, a tu normalnie kolejne wielkie kopalnie, ludziska. Tych kopalni jest po prostu w tym miejscu tak dużo. Tu jeszcze jakiś kolejny kanion. Tutaj próbuję wejść sobie do góry, tu jakiś creeper normalnie, oby on nie wybuchł. Wyjaśniamy sobie tego creepera, dobra, cyk, creeper wyjaśniony, a tu reszta tych pillagerów, których tamten od samego początku był. Więc jak zobaczyłem tych pillagerów, pomyślałem, dobra, ja stamtąd idę, nie atakujcie mnie. Ja sobie tu wyzbieram złoto, ja tu sobie wyzbieram inne rzeczy, a wy mnie zostawcie w świętym spokoju. Idziemy, słuchajcie, spać, dzień 23, spędzamy oczywiście w kopalni. Normalnie water tutaj tego taki skok z tym wiaderkiem wody mi się za bardzo nie udał, ale się uczę tego, żeby mi wychodziło coraz częściej i zbieramy sobie, słuchajcie, rudy. Więcej rud, naprawdę więcej rud. Tu w tym miejscu w ogóle zauważyłem, słuchajcie, Endermana. Jak zauważyłem tego Endermana, trochę się wystraszyłem, ale jak zobaczyłem, że on tak nic nie robi, to normalnie go zaatakowałem. Szybko go normalnie wyjaśniam, a chłop się teleportował i tu już pomyślałem, dobra, będzie przypał, ale jeden strzał i chłop wyjaśniony. Chłop mi zabrał dwa serduszka, kumacie to? Dwa serduszka, ten Enderman jest mega silny, ja miałem cały żelazny set enchantowany na ochronę 1, a chłop mi zabrał dwa serduszka jednym strzałem. Dobra, ale nic się nie dzieje, eksplorujemy dalej oczywiście kopalnię. Tu w ogóle ogarnąłem na internecie taki sposób, że jakby znajdę sobie lapis, to muszę 4 bloczki na negatywie kopać w dół, po prostu masakrycznie, że oddalam się 4 bloczki od lapisu i zaczynam, słuchajcie, kopać w dół i znajdę diamenty, ale jak zobaczcie zaraz, kopę w dół normalnie cały długi, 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 długi czas, a tu nie ma żadnego diamentu. Jedyne co znalazłem, to jakąś kolejną kopalnię, którą oczywiście trzeba sobie zeksplorować. Tutaj sobie ogarniemy jakieś żelazo, które tutaj będzie i chodzę tak po tej kopalni i znalazłem diamenty, tak, i to kilka nawet diamentów, więc byłem bardzo zadowolony. 3 diamenty naprawdę na plus, bardzo na plus. I oczywiście kopiemy sobie dalej w dół.
w tym miejscu koło tego lapisu, a tu nagle się okazało, że tu jest, słuchajcie, lawa. Szukam tych diamentów, bo trzymałem kciuki, żeby ten sposób z tym lapisem był udany, więc jak oczywiście się nie poddałem i pomyślałem, wkopę się pod tą lawę. No i zacząłem sobie tak kopać cały ten obsydian, dodawałem sobie tej wodę, żeby oczywiście w lawie nie utonąć, bo to by był naprawdę wielki przypał, aż się dokopałem do bedrocka, a diamentów jak nie ma, tak nie ma, więc się zdenerwowałem i słuchajcie, wkopałem się do góry i wróciłem do tej kopalni, w której byłem chwilę temu i zacząłem ją całą eksplorować, a ten sposób z lapisem to nie wiem, albo się nie udał, albo co. To oczywiście schodzę w dół, a to creeper, który normalnie w tym momencie eksplodował i mi wyjaśnił, normalnie wyjaśniłem cały swój mieczyk i prawie zdedałem, ale oczywiście tarcza mnie kolejnym razem uratowała. Tu sobie oczywiście ogarniamy kotwory, mam mało serduszek, słuchajcie, 3 serduszka, to naprawdę bardzo mało, musimy coś zjeść. Dobra, creeper ogarnął mi tutaj tego szkieleta, więc chociaż tyle. I my oczywiście wracamy do kolejnej eksploracji całej naszej kopalni. Tu w ogóle jakaś wielki normalnie krater kolejny, wielka jaskinia. Trzeba całą postawić sobie tutaj w ogóle ile tu żelaza? Ja cię sunę, ile tu jest żelaza. Dobra, wyjaśniamy sobie wszystkie tutaj, wszystkie nasze potworki i idziemy spać. Dzień 24. Wyjaśniamy więcej potworków i wracamy do tego żelaza, które wcześniej zauważyłem i trzeba całe wykopać. Tu w ogóle jakiś zobaczyłem kolejne przejście, podmurowujemy się w dół. Jak myślicie, co mogłem znaleźć dalej? Kolejną, słuchajcie, wielką kopalnię. Tu wyjaśniamy oczywiście potworki. Cyk, potwory zostały wyjaśnione. Idziemy, słuchajcie, dalej. Dalej wielka kopalnia, tu znalazłem lapis, więc pomyślałem, że znowu spróbuję ten sposób z tym lapisem. 4 bloki, słuchajcie, na tej negatywnym X-ie. I znowu, słuchajcie, kopę w dół, kopę się normalnie w dół, kopę i kopę i ogólnie powiem wam w skrócie, że znowu nic nie znalazłem, więc trochę się wkurzyłem. Poszedłem do góry i zacząłem tutaj szukać jakichś kolejnych itemków, kolejnej tej jaskini oczywiście eksplorować. Wszystko elegancko. Znalazłem diamenty, ludziska, znalazłem diamenty w tej kopalni, więc byłem naprawdę bardzo zadowolony i pomyślałem, dobra, wykopujemy tego jednego diaksa, mamy 4 diaksy. Zawsze fajniej mieć 4 diaksy niż nie mieć w ogóle. Tu jeszcze jakiś kolejny diaks, 5 diaksów, zawsze fajnie i oczywiście eksplorujemy dalej kopalnię. Tutaj sobie pomyślałem, dobra, wkopiemy się nieco bardziej do góry, a tu zobaczcie, była ruda! Czy wy tą rudę widzieliście? Ta ruda była za mną. O, zaraz znowu będzie widoczna, patrzcie, tam jest ruda diamentów i ja tej rudy diaksów nie zauważyłem, rozumiecie to? Ja byłem tak przejęty tymi wszystkimi potworami, że ja tej rudy diaksów nie zauważyłem. I ja jej w ogóle nie wykopałem, kumacie to? Ja o niej zapomniałem! I tutaj rzeczywiście walczyłem dalej z potworami, a ruda diaksów jak tam jest, tak po prostu sobie żyje dalej. I naprawdę, ludziska, tam było 4 diaksy, jak nie więcej. Bobek, czemu tego nie zauważyłeś? Zauważyłem oczywiście inną rudę diaksów, inną sobie wykopałem, a tamtej fajnej nie widziałem.
No ja cię sunę, dobra, i pomyślałem, wychodzimy z kopalni, diaksów nam już wystarczy, więc sobie idziemy elegancko w górę, ale jak teraz sobie na to wszystko patrzę, to naprawdę mi smutno, że tych diaksów nie ogarnąłem. I słuchajcie, tu jakaś noc i ja w ogóle nie wiem, w jakim ja miejscu jestem, więc stawiamy sobie łóżko, idziemy spać, mamy kolejny dzień, ale ludziska, w jakim ja miejscu jestem, to ja za bardzo, ludziska, nie wiem. Naprawdę, ludziska, ja za bardzo nie wiem, więc możecie mi napisać w komentarzu, jak macie pomysł. A, tu jeszcze jakiś creeper mi eksplodował! Dobra, ludziska, piszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tej serii, piszcie mi jakieś pomoce, co mogę robić, a ja w tym momencie dziękuję wam, wpadajcie na sklep, lajkujcie, subskrybujcie i będzie oczywiście elegancko. Do zobaczenia, pozdro!